Siemanko, z tej strony Ćwir Ćwiru, witam was tym razem w Prince of Persia. Książę Persji w sensie. Eee, gdzie chyba zapomniałem kontrolsów połowę. Uuu, zepsuj to. Nie mogę, dobra, trudno. Eee, o, właśnie tak, myślałem, że zapomniałem kontrolsów. Tak się to robi, ha. Eee, nie mam pojęcia, co trzeba zrobić z tym fantem tutaj.
Te drzwi nie wyglądają na zbyt solidne.
O, to zepsujmy je.
Myślisz, że udałoby ci się rozbić je mieczem?
Nie.
A kim ja niby jestem? Rustamem?
Czym? Dobra, książę, skup się. Trzeba otworzyć drzwi. Jak to zrobić? Nie wiem. Farah stoi tutaj. Ten Farah niech se stoi. Przesuń to tu. Bardzo dobrze, książę. Pójdźmy tam.
No to dwoje drzwi jest otwarte.
Uuu, książę, co się dzieje? Książę.
Udało ci się! Szybko, zanim się zamknie.
Fuck. Książę. No skacz, kurwa, głupi chuju. Hop. Haha. Udało się. Siorbanie. Ślecznie wszystkie te takie, takie sosie. Mm, w którą mańkę to się kręci to? Oj, koniec. <gasps> Nie będę miał co siorbać. God damn it. U, <laughs> jaki cel? Um, I co, to już po wszystkiemu tutaj? Nic nie mogę z tym zrobić, fantem? Dobra. Trudno. Zawijam się stąd.
Woda! Płynie w dół!
Mm. Może to grawitacja? Mm-hmm. O, tu nie ma wody też. Co mi da to, że to mam tu? Dobra, nie mam pojęcia. Ale sprawdźmy, jak to zadziała, jeśli zrobię tak. Tak chyba powinienem nawet zrobić. Książę, skup się i przejdź na drugą stronę. Właśnie, grzeczny pers. Co ty robisz? Chłopaku.
Zastanawiam się, do czego służą te dźwignie.
Ta, ja też się zastanawiam, po co ja robię to, co robiłem przed chwilą.
Jesteś cały?
Tak.
Hmm. O. Wykminiłem cały sekret zupełnie sam. Nawet Farah mi nie pomogła. Farah będzie ze mnie dumna. Farah, Farah, jesteś tam? Farah. Nie trafiłem w słupek. Zajebiście.
Dobra. E, e, e. Teraz trafimy, myślicie? Hop. Jest! <laughs> Jest! Udało się. Tu. Teraz na legalu. Przejdę se tam tu, o tu. I przejdę sem, sem tu, o. I zrobię takie hop, i hop, i turu.
Okratowanie ruszyło się trochę.
Trochę miał się ruszyć całe. Ktoś tu mnie w chuja robi. Mm. Co teraz? Aha, druga mańka. Spoko. Wiem, jak to zrobić. W sensie tak jak poprzednio tam to zrobiłem. A... Dobra, tu chyba doskoczę. Znaczy nie tam. Tu mam, odwróć się. No. Up. No, mówiłem, że doskoczę. Teraz na legalu tutaj. Odwracamy się znowu. Trafiamy w słupek. Brawo. Hop. Na górę i hop. Ha! Jesteśmy całkiem sprytnymi persami. Persem. Jednym ciążem, cię, cięciem. Up i up i teren.
Patrz!
Widzę. Farah, ty to masz farta, że na mnie wpadłaś w tym całym syfie. Prawda, Farah? Farah, jak się czujesz? Farah, co tam słychać? Farah, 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 Farah. Ciekawe, co się stanie, jak wrzucimy to tutaj. Lep. A jak wejdziemy tam sami? Możemy tam wejść?
Zostań tam!
Ta skrzynka? <laughs> Czy on gada do skrzynki?
Nie martw się o mnie. Nic mi się tu nie stanie.
<laughs> Musimy tu iść, naprawdę? Szybko! Uff. Um, teraz i hop. Brawo, Jasiu. A, mogę tak zrobić. Wiedziałem o tym. Hop, hop i hop. O. Up, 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 up. E, mam wrażenie, że idę tam po chuj wie co. <gasps> Fuck. Znaczy, że niepotrzebnie w sensie. Ale to się zaraz okaże. Up, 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 up. Tak.
Złaś! Fuck. Dobra, udało mi się. Tu była ta czynka. O, spadnęło. Nadrabiamy życie. To się może zawsze przydać. Po co ty mi jesteś, Krzynko? Nie rozumiem celu w tobie. No ale musi jakiś być. Skoro cię targam ze sobą. Zamiast iść z Farą się pokąpać gdzieś. <gasps> Wiem! Odkryłem tajemnicę kolejną. No, ciąże, ciąże łap się za to. Zapierdalaj. No, come on. Come on. No, właśnie. Yy, znowu te cosie, to coś, to światełko. Gdzie już nie gadam śrobanie. Co ty robisz, chłopaku? Gdzie ja kurwa jestem? E, e. Nie mam pojęcia, co tu zrobić, nie? Hmm. Myślicie, że rozskoczę tam? Po prostu? Ja myślę, że nie. Tu doskoczę? Hmm. Cóż, więc y, mam pewną zagwozdkę. Jak to kurwa przejść? Shit. No bo po co miałbym tam, tu, tam, ti, tam, tam. Fuck, dlaczego ta gra nie ma żadnych podpowiedzi w sobie? Um... Ogółem tu jest ta drabinka, że ja miałem się dostać tam. W sensie tu. Hmm, nie wiem. Zejdę... Ups. Tak, brawo. Brawo, ciąże. Hmm. Zastanówmy się na spokojnie. Up. I up. Szybciej. I up. No dobra, i co teraz? Skoczysz tam? <gasps> Doskoczył! Jest zajebisty! Nie wiedziałem, że mogę tak zrobić. Naprawdę. Hehe. Nie tam i tam. Up, i up, i up, i up. Brawo!
O nie, piaski, mgiełki. <gasps> Pułapki. Fuck. Tak, nadziej się sam, albo przecież lubisz to, suko. Mmm, dud. Nie, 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 nie. <laughs> Chuj, nie mam wyjścia, muszę to wygrać teraz. Mam nadzieję, że nie będzie was dużo ludy, nie? Czyli kurwa będzie was od zajebania jak zawsze. Fuck. Gień. Gień, gień. Dzisiaj harem ma wolne. Wyjazd z chaty. I siorbanie prosto w zadek, tak jest. Bam. Bam, bam, bam. No, fokus. Tak, cieszę się również. Nie zabijaj mnie, jestem niewinny. Głupie szmaty, zatłuką mnie tutaj jak psa. O, tam mam, zap-, tam mam zapisanie gry. Przeżyj, przeżyj, przeżyj. Ile was jeszcze tam ma być? Giń, brudasie. Uj, trudno. No nie, dwa kolejne. To jest niepoprawne zachowanie politycznie. O, czyżby on został ostatni? Tak, chyba tak. Fuck. Zabijmy cię. Uuu, przegrali. Wiedziałem, że przegrają. Dobra, czas na orgazm. Miecz. Oczywiście, że chcę zapisać. Coś tam błyszczy, wiedziałem, że coś tam błyszczy.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Dobra, idziemy po nowy scyzoryk.
Ooh, papa, love you every day, yeah, yeah. Teraz by się przydało trochę wody i zero walk. To by było fajne, prawda? Prawda, że to by było fajne? Ale kurwa nie, trzeba przeżuwać szafy i inne takie śmieci. Ech. Biednemu zawsze wiatr w oczy i siekiera w plecy. Chyba tu miałem stanąć z tobą.
Chyba widzę tę poświatę, o której mówiłaś.
Uważaj!
Mhm. <laughs> Wycelowałem bardzo dobrze. <laughs> Fera, Fera, patrz na mnie, podziwiaj mnie. Eee, hop. Ale masz farta. Hop. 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 A. Hop. Aj, hop. Ślicznie. Dobra, to fajnie, że mam te piaseczki i inne śmieci, ale wolałbym trochę wody. Naprawdę, ociupinkę. O, jakieś stare drzwi znowu. Dobra, teraz biegnę na leciku tu. <gasps> Już mam scyzoryk. Łe! To było proste. Uuu, ma jakieś oczko na rękojeści. Taki jestem kozak teraz. No dobra, mam nadzieję, że będziesz szybciej zabijał potwory, buraku. <gasps> Wróćmy się tam. Ups, do tych drzwi w sensie. Może coś tam skrywają, może badzia życia. No. Bam, bam, bam. <gasps> Udało się. Firaneczka? Czyżby firaneczka to była? Bam, bam, bam. Uuu, wiedziałem, że firaneczka. Firaneczka, je, je, ćpalnia. Uhu, uhu. Ach, chłopaku, jak ja się cieszę, że się przyćpałeś znowu. C, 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 c. I gitara. O to chodziło. O to właśnie chodziło. Szpera. <laughs> Nie szpera, tylko fera. Fera, szpera. Hmm. Dobra, Fera, właśnie o tobie mówiłem.
Ty to masz siłę, jak Rustam.
Nie mów tyle komplementów, bo się zawstydzę. E, dobra. Myślę, że zapiszę w tym samym miejscu, to nic się nie stanie takiego wyjątkowego. A jak na razie to by było wszystko. Dzięki za uwagę, jeśli się podobało, lajkujcie, po więcej subskrybujcie i pa pa!